Ćwiczenie piąte, oblicz. No i mamy 2 do potęgi 2 trzecie razy 2 do potęgi 4 trzecie. Przy mnożeniu potęgi dodajemy 2 trzecie i 4 trzecie to 6 trzecich, czyli 2 całe, a 2 do kwadratu to 4. Dalej 5 i w potędze 4 trzecie i 5 i w potędze 5 trzecich. I znów przy mnożeniu dodajemy 4 trzecie i 5 trzecich to 9 trzecich, czyli 3 całe, a 5 do potęgi trzeciej to 5 razy 5 razy 5, czyli 125. Dalej mamy 4 do potęgi 9 drugich i tym razem dzielimy przez 4 do potęgi 5 drugich. Przy dzieleniu odejmujemy 9 drugich odjąć 5 drugich to 4 drugie, czyli 2 całe. 4 do kwadratu to 16. Dalej mamy 2 całe i 7,5 w potędze i to dzielimy przez 2 całe i 2,5. No i dostajemy 7,5 odjąć 2,5, czyli 5, a 2 do potęgi piątej to 32. No i w ostatnim podpunkcie 3 do potęgi 1 druga razy 3 do potęgi 1 trzecia na minusie i razy 3 do potęgi 1 szósta. No i teraz mamy mnożenie, czyli dodajemy. No to 1 druga to 3 szóste, minus 1 trzecia to minus 2 szóste i 1 szósta zostaje. 3 odjąć 2 to 1, dodać 1 to 3 do potęgi 2 szóste, czyli inaczej 1 trzecia, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z 3.